Cześć, dzisiaj przychodzę do Was z odświeżonym poradnikiem do instalacji lspdfr i pluginów do niego, także zapraszam do oglądania. No więc będzie to po prostu odświeżony poradnik w lepszej jakości, żeby lepiej Wam się oglądało, no i żeby była <laughs> większa szansa, prawda, że uda Wam się to zainstalować. Także przechodzimy do tego, że mamy dwie opcje instalacji. Pierwsza to jest instalacja automatyczna, druga to jest instalacja manualna, gdzie sami musimy przerzucić pliki do folderu głównego z grą. Także zaczniemy sobie od jakby instalacji automatycznej. Instalacja automatyczna polega na tym, że musimy ściągnąć sobie taki plik ze strony lspdfr. Link będziecie mieli w opisie i odpalamy ją dwukrotnie. Tutaj nie musimy znajdować żadnych plików gry, znaczy później <laughs> musimy, żeby odpalić, ale na razie nie. Także wchodzimy sobie tutaj, klikamy tak, wszystko akceptujemy. Teraz klikamy next, zgadzamy się. Dalej, tutaj jest nasza lokalizacja z grą, za chwilę sobie do niej przejdziemy, ale ona zwykle będzie tutaj dobrze ustawiona, także install klikamy. No i teraz po prostu konfigurator pierwszego odpalenia jakby nam się włączy. Jest on tutaj, klikamy next. Tutaj pokaż licencję, jakby tutaj musimy to wszystko zaakceptować, tutaj musimy odczekać, prawda, przed zaakceptowaniem. Akceptujemy. Tutaj ptaszek jest. Tak, tu klikamy do it for me. Dalej, no, zainstalowane, klikamy OK i teraz musimy przejść do jakby plików naszej gry. Więc żeby przejść do plików naszej gry, na początku przypomnę, że ja mam wersję zakupioną na Rockstar Launcherze, nie na Steamie, nie na Epic Gamesie. Tam da się tak samo zainstalować lspdfr, lecz musicie jakby przejść do swojej lokalizacji w inny sposób. W Steamie to robi się w bibliotece gier, a na Epic Gamesie szczerze mówiąc nie wiem, bo nie mam, musicie sprawdzić w internecie, ale musimy się dostać do plików głównych gry. Także w przypadku GTA z Rockstar Launchera musimy przejść do plików, przejść sobie na dysk, na którym mamy zainstalowane. Ja mam na dysku E, Program Files, wchodzimy, tutaj Rockstar Games, Grand Theft Auto 5 i mamy nasz cały katalog główny z grą. Ja sobie to powiększę. I tutaj jest launcher lspdfr, Rage Plugin Hook. Jeżeli nie macie tego, a powinniście mieć, pobieramy sobie ten plik, rozpakowujemy go, wypakuj i te wszystkie pliki stąd przerzucamy do folderu głównego z grą i wtedy macie go zainstalowanego. Żeby odinstalować lspdfr całościowo, klikamy w to i wtedy lspdfr nam się dezinstaluje. Nie musimy go odinstalowywać, jeżeli chcemy grać w online, on sobie może być, nie ma za to bana, to nie ingeruje jakby w online'a. Wtedy jest możliwy ban, gdy będziecie pobierać auta lub bronie, dźwięki do broni i tak dalej, skiny i tak dalej do postaci, bo to ingeruje bardziej w pliki gry. No, ale żeby odpalić, po prostu klikamy tutaj w Rage Plugin Hook dwa razy, ale jeszcze przejdę do instalacji manualnej. I instalację manualną wykonujemy tak, że odpakowujemy cały ten plik. Ja używam 7zipa, 7zipa i te wszystkie pliki z tego manual install po prostu przerzucamy tutaj do folderu głównego z grą i mamy to tak samo zainstalowane. No więc teraz sobie odpalmy Rage Plugin Hooka. I teraz będziemy musieli go skonfigurować po raz pierwszy. On nam się tutaj zacznie odpalać i za chwilę wyskoczy okienko z pierwszą konfiguracją właśnie Rage Plugin Hooka. Właśnie wyskoczyło nam i tutaj konsolka to będzie F4, możemy sobie ustalić przycisk. Pluginy dajemy, żeby załadowały się wszystkie na starcie. No i tutaj już nic więcej, Save and Launch klikamy, akceptujemy i teraz GTA odpali nam się z launcherem Rage Plugin Hook. No, także zaraz przechodzimy sobie, jak gra nam się odpali. No więc jesteśmy, jak widzimy, gra odpala nam się z launcherem Rage Plugin Hook. I jeszcze napomnę, że jak macie jakiś błąd, najlepiej wpisać go po angielsku, gdyż no, ta modyfikacja jest stworzona przez osoby anglojęzyczne. Wpisujemy sobie po prostu po angielsku zapytanie z naszym problemem i najczęstsze problemy są wyjaśnione. Ja niestety wszystkiego nie wiem, ale jeżeli coś macie, jakiś problem, możecie napisać w komentarzach, ja postaram się pomóc. No niestety na wszystkie nie pomogę, no ale jeżeli będę wiedział, to pomogę. No ale najlepiej wpisać właśnie po angielsku do przeglądarki internetowej. No więc tutaj nam się ładuje z Rage Plugin Hookiem i za chwilę wracamy. A więc jesteśmy już w GTA z załadowaną modyfikacją lspdfr, także klikamy sobie Escape i jak widać na mapie są już komisariaty oraz tutaj pojawiła się zakładka lspdfr. Także klikamy w nią i musimy sobie tutaj teraz wybrać charakter i przechodzimy do najbliższej stacji policji. No i jak zaraz do niej przejdziemy, to będziemy musieli sobie, tak jak wspomniałem, utworzyć swój charakter, jakby swoją postać. No i teraz musimy znaleźć wejście jeszcze do tej jednostki. O, i tutaj się wchodzi. I tutaj będziemy sobie tworzyć pierwszą postać. Ja Wam tylko pokażę, już nie będę jej tworzył. I przejdziemy sobie zaraz do robienia jakby <laughs> do pluginów, co ja mówię. No, tutaj musimy sobie Go on Duty kliknąć i wtedy będziemy sobie robić You need to select. No właśnie, tu musimy sobie wybrać naszą postać, musimy ją zrobić. Jak już sobie ją zrobimy, to potem wchodzimy jeszcze raz do komisariatu i jakby zaczynamy służbę. Musimy wejść do komisariatu, wejść do szatni lub nie, jak nie ma szatni w tym komisariacie i klikamy sobie wtedy Go on Duty. Także robicie sobie tu postać i wtedy Przechodzicie do komisariatu, a tymczasem przechodzimy do jakby instalacji pluginów do tej modyfikacji, także zapraszam. Więc mamy sobie już naszą tutaj modyfikację, jest to Vocal Dispatch. Tutaj w karcie w prawym górnym rogu macie opis tej modyfikacji, tego pluginu dokładnie z mojego filmiku. No i musimy sobie go odpakować, tak jak wszystkie inne, wypakuj do WinRarem albo 7.7 zipem po prostu. Wchodzimy sobie tutaj i tutaj mamy to lspdfr i plugins i mamy tutaj jeszcze jakby DLL, czyli po prostu silnik tego pluginu, tak to można nazwać, nie wiem co to do końca, ale jest to wymagane, żeby ten plugin działał. Także tego readme i tego TXT nie musimy sobie ani PDF-ów, ani TXT przenosić. Po prostu wchodzimy sobie do folderu głównego z grą. Ja sobie to przesunę tutaj, tutaj i to wkładamy po prostu do folderu głównego z grą. Zamień, klikamy i mamy już zainstalowany plugin. Teraz wchodzimy sobie w lspdfr, jeszcze raz restartujemy grę i mamy już wszystko zainstalowane. Więc ja dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, mam nadzieję, że udało Wam się to pobrać, zainstalować. Tak jak mówiłem, już nie pokazuję Wam tego pluginu, ponieważ jest on w tym filmiku. No, więc zapraszam do tamtego filmiku z pokazem tego pluginu, a ja dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Do usłyszenia, trzymajcie się i cześć.